Kto jest w stanie powiedzieć, że dzisiejszego wieczoru, kiedy klęknie do modlitwy albo usiądzie, wzniesie ręce i zacznie wielbić Pana Boga, Bóg nie może wylać swoich darów w taki sposób? Może to dzisiejszy dzień jest dla ciebie tym dniem, w którym doświadczysz działania Ducha Świętego w twoim życiu. A może jeszcze będziesz musiał poczekać, będziesz musiał w jakiś sposób doczytać, żeby się samemu przekonać do tego, co ja mówię, że to nie jest żadna bajka, że to nie jest coś z obcej planety. Ktoś powie, proszę księdza, ale jeszcze mnie ksiądz nie przekonał. Czy to jest naprawdę tak istotne? Moi drodzy, dary Ducha Świętego otwierają nas na inne dary. Dar języków to jest najprostszy z charyzmatów i nie zależy on od stopnia świętości. On otwiera nas na dar uzdrawiania, na dar proroctwa, otwiera nas na pragnienie Słowa Bożego, czytania Słowa Bożego, na głód modlitwy, na wyplenianie z naszego serca pychy i tak dalej, i tak dalej. Więc tyle i takie bogactwo przy tym darze, które jest złożone przez Ducha Świętego, które się kryje, że myślę, że warto się nim zainteresować. Proste słowa z serca chciałbym, żeby wam posłużyły na dzisiaj do pewnej refleksji i zadania sobie pytania, czy jeśli dzisiaj Duch Święty albo w kolejne dni będzie chciał mi ten dar dać, czy go podejmę i czy będę z niego korzystać. Jeżeli tak, to może być to kolejne wezwanie do tego, żeby uczestniczyć w jakiejś wspólnocie, która takimi darami posługuje. Amen.